Drodzy diecezjanie, bardzo się cieszę, że mogę być razem z Wami w tych ważnych wydarzeniach naszego życia. Wszyscy mm, pamiętamy te chwile uniesienia, kiedy wracaliśmy po procesji rezurekcyjnej do naszego domu, aby spożyć rodzinnie śniadanie wielkanocne. Byliśmy pełni uniesienia. Przyroda była wypełniona zmartwychwstaniem Pańskim. Chrystus zmartwychwstały był w nas, wokoło, w naszych bliskich. Nawet zapach spożywanych potraw dawał nam odczucie wielkiego wydarzenia i święta. Życzę Wam wszystkim, abyście odkryli na nowo tajemnicę chrztu, dzięki któremu każda, każdy z nas razem z Chrystusem wędruje przez życie, nie zawsze odczuwając tę subtelną, bliską obecność miłującej osoby Boga człowieka. Życzę Wam odkrywania Jego obecności w naszym życiu, które często jest wypełnione niepokojem, ciemnością, lękami, obawami o przyszłość. Jeżeli pozwolimy, aby nasze życie było wypełnione światłem zmartwychwstałego Chrystusa, widzimy osoby, wydarzenia, nasze życie zupełnie w innym świetle. I nawet gdy doświadczamy łez, to one już zraszają ogród zmartwychwstania. Przez te wydarzenia, które w Chrystusie bolesne, trudne, rodzą nowe życie. Życzę Wam też w tym roku miłosierdzia, abyście umieli przyjmować tajemnicę Bożego Miłosierdzia i dzielić się nią z drugim człowiekiem. Niech drugi człowiek będzie też dotknięciem zmartwychwstałego Pana. Niech nasza diecezja, mistyczne ciało Chrystusa, który zmartwychwstał, łączy nas, jednoczy ze sobą i z Bogiem w Chrystusie zmartwychwstałym.